Umiłowani w Panu, bracia i siostry, zbliża się ten najbardziej radosny moment w całym roku liturgicznym. Zbliżają się radosne święta Zmartwychwstania Pańskiego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. Wydaje się, że w tym roku jednak jakoś trudniej nam przedostać się przez różne przeszkody, przeżycia, wrażenia do tej radości, bo ciągle uwagę naszą skupia to, co się dzieje na Ukrainie. Kiedy nawiedzamy różne miejsca pasyjne, tam przeżywamy liturgię, odprawiamy nabożeństwa, to wydaje się, że w tym roku takim wielkim miejscem pasyjnym, taką Golgotą jest Ukraina, gdzie ludzie cierpią, gdzie tracą życie, gdzie są łzy, płacz i krzywda. Ale jednocześnie jest to miejsce, gdzie dokonują się ludzkie wybory. Owszem, z jednej strony z pewnością są takie postawy, które są zdradą wobec Chrystusa, są zaprzeczeniem Ewangelii, ale głęboko ufamy, że jest tam również bardzo dużo dobra, że bardzo dużo ludzi powściąga swój gniew, zwycięża złość, otwiera się na miłość, wyciąga rękę do pomocy. Również my w Polsce staramy się wejść w postawę Weroniki pod krzyżem na drodze krzyżowej, czy Szymona z Cyreny. Chcemy braciom z Ukrainy, którzy ratując swoje życie przybyli do Polski, okazać pomoc, życzliwość. I myślę, że tak jest w bardzo wielu przypadkach. Ukraińców jest w Polsce również na naszym terenie, na wschodzie Polski bardzo dużo. To, co możemy zrobić, to, co nam dyktuje serce, to robimy. Chociaż myślę, że są wśród nas też tacy, którzy jakoś wchodzą w postawę tych niewiast jerozolimskich na drodze krzyżowej, które lękają się, które dużo mówią, Natomiast może za mało robią dobrego. Więc to jest dla nas też jakaś okazja do tego, by opowiedzieć się wyraźnie po stronie Chrystusa, bo my wszyscy, ludzie ochrzczeni, no to tak jak w Bazylice Grobu Pańskiego w Jerozolimie, pod jednym dachem jest miejsce, gdzie Chrystus umarł za zbawienie świata i jest miejsce pustego grobu, gdzie zwyciężył śmierć, gdzie powstał do życia. Tak samo każdy chrześcijanin nosi w sobie śmierć Chrystusa, ale też nadzieję zmartwychwstania, nadzieję zwycięstwa. Chciałbym życzyć Wam, kochani, aby ten czas Triduum Paschalnego i świąt Zmartwychwstania Pańskiego w tym roku był źródłem radości, żeby podnosił nas na duchu, żeby budził tę świadomość, że jest blisko Chrystus, który zawsze zwycięża, który ma w sobie życie i tego życia chce udzielać nam. Obyśmy tylko opowiedzieli się po Jego stronie, obyśmy tylko Mu zaufali i tego zaufania, tej pogody ducha, tego otwarcia się na drugiego człowieka Wam życzę. Wszystkiego, co najlepsze, radości wielkanocnej. Szczęść Boże.